Cześć. Jeśli masz problem, to zadzwoń pod telefon zaufania.
Telefon sto szesnaście sto jedenaście działa darmowo, dyskretnie i całodobowo.
Chcemy, by wszyscy w naszej szkole dowiedzieli się o tym numerze. I ty możesz nam w tym pomóc.
Wystarczy, że wykonasz pracę związaną z tym tematem. Może to być praca plastyczna, film, wiersz, piosenka, a być może uda Ci się wymyśleć jakąś akcję koleżeńską lub sąsiedzką.
A może wpadniesz na jeszcze jakiś pomysł? Jak inne osoby mogą dowiedzieć się o, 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 o telefonie zaufania?
Twoje zaangażowanie nagrodzimy okejką w dzienniku.
Czekamy na Wasze pomysły do końca maja. Możecie je przesłać lub przynieść do pokoju psychologa i pedagoga, a pokój numer...
Przypominam Wam, że psychologiem jest Małgorzata Bojanko, a pedagogiem Aniela Bresko.
Nie zapomnijcie o dołączeniu rodziców. E, to znaczy zgody od rodziców na umieszczanie Waszych prac na naszym szkolnym Facebooku i W W W.
Zapraszamy!